Cześć, mam na imię Anita, jestem kierownikiem kosmetologów w salonie Mia Dea w Krakowie. RMF FM zgłosiło się do nas z prośbą o zdradzenie Wam z okazji Dnia Kobiet kilku tipów urodowych o to, jak dbać o skórę na wiosnę oraz generalnie jak dbać o skórę w domu. Zapraszam. Wieczorna rutyna pielęgnacyjna, demakijaż, niby takie proste, a nie do końca. Pierwszym i najważniejszym punktem są nasze czyste dłonie. Często zapominamy o tym, a jakby to jest klucz do właściwej pielęgnacji skóry również na twarzy. Drugim etapem jest odpowiednie dobranie dobrego produktu do demakijażu. Jeśli na co dzień nosisz make-up, zastosuj dwuetapowe oczyszczanie twarzy, czyli najpierw zmyj twarz mleczkiem do demakijażu, a następnie żelem lub pianką. Trzeci etap, którego absolutnie nie możemy pominąć, to tonizacja. Ja rekomenduję zawsze toniki kwasowe, które już będą delikatnie złuszczać nam skórę i przygotowywać ją na dalsze kroki pielęgnacyjne. Kolejnym etapem jest nałożenie serum, ampułki bądź zwykłego kremu nawilżającego, w zależności od tego, co Twoja skóra potrzebuje. Wiosna to czas, kiedy wszystko dookoła zaczyna rodzić się na nowo, zaczyna kwitnąć. Czas, żeby nasza skóra również zakwitła. W naszych beauty planach zawsze zalecamy klientkom, aby stosowały kosmetyki napompowane witaminami i antyoksydantami, czyli postawmy na witaminę C, postawmy na jagody goji, postawmy na pochodną witaminę A, czyli retinol oraz na kwas hialuronowy. Nawilżenie przyda się każdej skórze, bez względu na to, jaki mamy typ skóry. Błyskawiczny sposób na pozbycie się zaskórników? Niestety nie ma takiego. Natomiast świetnie sprawdzi się wprowadzenie do codziennej pielęgnacji kwasu salicylowego. Ja zazwyczaj rekomenduję, aby stosować go w tonikach kwasowych. Jak poprawnie wykonać masaż twarzy w domu? Oto moje trzy sprawdzone sposoby. Pierwszy, do masażu używaj naturalnych olejków. Może być jojoba, arganowy, migdałowy. To na pewno poprawi kondycję również Twojej skóry. Drugi protip, zawsze wykonuj ruchy liftingujące, zawsze wykonuj ruchy do góry, nigdy w dół. Chcemy liftingować twarz, a nie powodować, żeby się starzała. Protip trzeci, zawsze dostosuj siłę nacisku do aktualnej kondycji skóry. Skóry wrażliwe, z tendencją do powstawania naczyń krwionośnych, generalnie takie naczynkowe, nie lubią mocnego rozgrzania ani mocnego docisku. Chcesz się poczuć w zaciszu domowym jak w ekskluzywnym salonie spa? Słuchaj dalej. Oto moje trzy top zabiegi, które możesz wykonać samodzielnie w domu. Pierwszy zabieg to peeling kawitacyjny. Jest to taka mała łopatka, która za pomocą ultradźwięków złuszcza martwy naskórek. Ten zabieg możesz rozszerzyć o zabieg numer 2, czyli mini spa dla Twojej twarzy. Wykonujesz w pierwszej kolejności peeling kawitacyjny, później nakładasz serum lub aktywną ampułkę, następnie maskę w płachcie, a na koniec krem nawilżający. Zabieg numer 3 to szczotkowanie ciała na sucho. Taką specjalną szczotką z twardym włosiem. Szczotkujemy całe ciało, zawsze w kierunku serca. Efekt: gładka, jędrna skóra, poprawa ukrwienia. Zabieg możesz również rozszerzyć o domowy peeling kawowy ciała. Polecam.